Polska waluta pozostaje wciąż słaba. To jest wynik tego, co się dzieje na rynkach globalnych, czyli utrzymujących się wysokich rentowności obligacji amerykańskich, które faworyzują dolara na tle innych walut, powodują, że waluty rynków wschodzących, waluty ryzykowne są pod presją. No, u nas w kraju do tego dochodzi jeszcze fakt trudnej sytuacji pandemicznej, tego, że mamy wprowadzony lockdown na terenie całej Polski. No i otwarte pytania o to, czy rząd nie pójdzie jeszcze dalej, tak? Czyli nie zobaczymy jakiegoś twardego lockdownu za kilkanaście dni. Niemniej mam wrażenie, że złoty jest bliżej niż dalej przełomu, także jakoś nie oczekiwałbym sytuacji, w której polska waluta na przykład miałaby stracić, nie wiem, 15 groszy, tak, od obecnego poziomu. To raczej nie jest to, raczej to jest kwestia, myślę, że kilku groszy i jakiegoś przesilenia, które się pojawi w okolicach Wielkanocy. Jeżeli chodzi o parę euro-złoty, tutaj taką silną barierą psychologiczną był poziom 4,60. On został nieco naruszony. To pokazuje, że ta słabość złotego się nam przedłuża, natomiast po części jest ona też wynikiem działań podejmowanych przez Narodowy Bank Polski. Nie chodzi mi o to, że NBP na rynku interweniuje, ale chodzi mi o to, że na przykład NBP podejmuje działania, które są odbierane jako takie przyzwolenie na słabszego złotego, chociażby poprzez większą aktywność w skupie obligacji tych na długiej krzywej, więc NBP zaczyna robić to, co też zapowiada Europejski Bank Centralny i to, co na przykład robi regularnie już od kilkunastu miesięcy Bank Japonii, więc jakby widać, że naszym decydentom ten słaby złoty pasuje. No i to też jest taki czynnik, tak, który powoduje, że po prostu złoty jakoś nie ma tej przestrzeni do umocnienia. Czyli reasumując, jeżeli rentowności obligacji amerykańskich się w końcu zatrzymają, zaczną spadać, kiedy zobaczymy lepszy sentyment na rynkach globalnych, jakiś powrót może jakichś wyraźniejszych wzrostów na giełdach, no to w tym momencie złoty zacznie odrabiać straty. I wydaje mi się, że to będzie właśnie gdzieś na przełomie marca i kwietnia. No myślę, że złoty nie straci kilkanaście procent, tak? Że to jest kwestia maksimum może kilku procent jeszcze spadku złotego.
Raczej w takiej formie kilku nerwowych dni. To z reguły jest tak, że jak się nerwowość pojawia większa, mamy takie, powiedzmy, takie dni strachu, to one z reguły też się wiążą z jakimś przesileniem. Więc jeżeli chodzi o jakieś poziomy, to nie chcę mówić konkretnie, bo to wiadomo, że rynek jest płynny i z tym różnie bywa, ale jakbyście spojrzeli sobie historycznie, to tam euro miało szczyt na 4,63, 4,64 i być może jakieś naruszenie tamtych poziomów z października jakoś może mieć miejsce, ale myślę, że to będzie na krótko i właśnie to będzie takie przesilenie. Natomiast oczywiście większe zainteresowanie powinien przyciągać dolar złoty, tu z racji tego, że zobaczymy, ile się jeszcze obsunie para euro-dolar. W przypadku euro-dolara tu jest taka ciekawa sytuacja, bo myślę, że w perspektywie kilku miesięcy mamy dość ciekawe perspektywy, też w postaci tego, że będziemy widzieli napływy kapitałów na giełdy europejskie, ale w krótkiej perspektywie euro-dolar jest wciąż pod presją tego zamieszania wokół szczepionek, tego, że decydenci w Unii jakoś sobie za bardzo nie dają rady z tym tematem dystrybucji preparatów w całej Unii. I to widać ten kontrast, tak, pomiędzy Unią a Wielką Brytanią, czy też Unią a USA.